Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszam wszystkich na salon dwa kółka kropka p l. Tam jest nasz sklep internetowy. Tam znajdziecie cały asortyment, który dla Was, który Wam proponujemy. I pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj i sprzedaż ratalną załatwicie bez konieczności wychodzenia z domu. Mało w tym roku było nowości i dzisiaj prezentujemy, e, nowość. Nowość, nie nowość, odgrzewany kotlet, ktoś by powiedział. E, jest to motor, jest to motocykl firmy Romet, długo oczekiwany K sto dwadzieścia pięć z rocznika dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, pojazd ten, tak jak do tej pory, występuje w dwóch wersjach kolorystycznych, czyli mamy wersję srebrną i czarną. Różni się od poprzednich wersji tym, że ma na zbiorniku tylko znaczek Rometa, tamten miał napis Romet, no i kosmetyczne zmiany, no i oczywiście jest na Euro pięć, tarczowe hamulce, ale do szczegółów przejdziemy. Romet K sto dwadzieścia pięć to taki typowy naked dla motocyklistów. Klasyczny motocykl, jedna z najtańszych propozycji. No o tym najtańszych porozmawiamy na końcu, na prawo jazdy kategorii B. Pojemność sto dwadzieścia cztery, rocznik tu mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, chłodzony powietrzem, prędkość maksymalna między dziewięćdziesiąt a sto kilometrów na godzinę, rozruch elektryczny, przeniesienie napędu to łańcuch, skrzynia pięciobiegowa, sprzęgło wielotarczowe, mokre manualne, smarowanie obieg wymuszony, mokra miska olejowa. Wymiary dwa tysiące sześćdziesiąt na siedemset dziesięć na tysiąc czterdzieści pięć. Waga sto dwadzieścia osiem kilogramów. Oczywiście homologacja na dwie osoby. Opona z przodu osiemnastka dwa siedemdziesiąt pięć, z tyłu osiemnastka dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt.
No i to co najciekawsze, hamulce z przodu, tarcza dwieście czterdzieści, układ hamulcowy C B S i z tyłu tarcza dwieście dwadzieścia, e, oczywiście obręcze kół aluminiowe. To by było wszystko, jeśli chodzi o, e, ten motocykl. Pokażemy go jeszcze Państwu w kolorze srebrnym, jak tylko będziemy mieli złożony. E, To jest świeża dostawa, dosłownie pojazdy w ubiegłym tygodniu wjechały do Rometa. No i ta informacja o cenie, która dużo, dużo się zmieniła. Motocykl K sto dwadzieścia pięć ogólnie uchodził za najtańszy motocykl z firmy Romet. Nie wiem, czy będzie najtańszym motocyklem, ale w tej chwili cena katalogowa tego motocykla to siedem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Soft jest troszeczkę droższy. Otrzymaliśmy również softa z tego rocznika, będziemy go Państwu pokazywali. Ciężko powiedzieć odnośnie tej ceny, wszystkie pojazdy bardzo podrożały. Dzisiaj prezentujemy Wam nowego K sto dwadzieścia pięć z firmy Romet. Zapraszam wszystkich na salon dwa kółka kropka p l. Zapraszam również na nasze media społecznościowe, na nasz profil na Facebooku, na nasz Instagram oraz kanał na YouTubie. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Państwu, które Wam proponujemy. I pamiętajcie, salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.